Rekuperacja. Jak to powinno wyglądać? Tym razem, biorąc pod uwagę fakt, że zima jest coraz bliżej, opowiemy o tym, jak powinna wyglądać dobrze zrobiona instalacja rekuperacji pod kątem eliminacji strat energii, a co za tym idzie, eliminacji niskiej temperatury nawiewu, i pokażemy to na przykładzie wzorcowych pod tym względem realizacji Fresh Air z Rzeszowa. Tutaj kluczową rolę odgrywa po pierwsze dokładna izolacja kanałów wentylacyjnych o odpowiedniej grubości, czyli dla przypomnienia minimum osiemdziesiąt milimetrów w pomieszczeniach tak zwanych zimnych, czyli na przykład na nieogrzewanym czy nieocieplonym strychu, i minimum czterdzieści milimetrów w pomieszczeniach tak zwanych ciepłych, czyli na przykład w kotłowni. No to patrzcie, na początek mamy idealny przykład instalacji na strychu. Wszystko dokładnie zaizolowane. Zwróćcie uwagę na ciągłość tej izolacji, która zapewnia prawidłowe temperatury nawiewu i brak mostków termicznych, gdzie to ciepło może uciekać. I jeszcze ważne, w pomieszczeniach zimnych tłumiki powinny być dodatkowo zaizolowane i tutaj to świetnie widać, że tych tłumików w ogóle nie widać. Nie wiadomo, gdzie one są, bo właśnie są pod dodatkową warstwą izolacji. I tak właśnie powinno to wyglądać. E, tutaj z kolei, ym, dobrze jest widoczny drugi ważny aspekt, czyli zabezpieczenie łączeń kanałów z centralą. Izolacja jest tuż przy obudowie, na króćcach, nie ma żadnych szpar, a to nie tylko ogranicza straty ciepła, ale też kondensację wilgoci. I pamiętajcie, że kanał, który przechodzi przez strop, też musi być zaizolowany. Y, Tutaj jeszcze jest drugi przykład prawidłowego zabezpieczenia, e, łączeń z centralą, tyle że łączeń tłumików. I tutaj też do strat ciepła i skraplania się wilgoci, y, nie będzie dochodziło. Em, tutaj mamy z kolei izolację kauczukową, która jest świetnym rozwiązaniem w miejscach szczególnie narażonych na skraplanie się wilgoci, czyli na kanale czerpnym i wyrzutowym, które są w pomieszczeniach ciepłych. I na koniec instalacja jeszcze nieskończona, y, ale widać, że ta izolacja będzie solidna. Ona tutaj już jest częściowo, ym, położona, y, ale też przede wszystkim tutaj zwróćcie uwagę na tą przygotowaną, y, otulinę wełnianą, jaka ona jest gruba. Także, także tutaj też wszystko będzie prawidłowo zaizolowane.